Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Balilihan, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Familia tu ze mną, tak? Danika zamówiła z TikToki, Vanessa tu.
Change.
No, Danika zamówiła z TikToka chusteczki, słuchajcie. Zamówiła 10 sztuk, tak jak zawsze kupujemy żółte. 10 paczek i 100 sztuk w jednej paczce za 450 peso. Chyba 450. No, a przysłali jej 5 paczek takich, też po 100 sztuk w środku za te same pieniądze. I Danika do nich napisała, ale o co pani chodzi? O co ci chodzi? Przecież dostałaś, nie? Nieważne, że 5 zamiast 10 i drożej wychodzi niż jakbyście kupili jakiś brand Pampersa czy coś. Filipiny. No nic, my jedziemy na plażę. Tak jest plan. Także zbieramy się i zapraszam na odcinek. Tu sąsiadów impreza, spotkanie rodzinne. Vanessa przyszła i mówi, tatuś, liczona czuję, liczona. Ja mówię, no to dobrze, no. Już by poszły jeść, nie? Ale sorry, to nie Carmen. Tutaj cię tak nie uwitają. Tak, Oli? No. Patrzcie, ile żeśmy much złapali.
Just go.
Mhm. Muchy. Lizard się też złapał niechcący.
Was taken for ice cream.
Ja. Gotowi? Ready? To zawijamy torbę. Panglao, słuchajcie. Cudownie, pięknie. White Beach. Familia, proszę bardzo. Karol brzuch opala. <laughs> No. Waneska zaraz będzie do wody szła. Może jam się wykąpał też. Yes? What is this? Ah, stone. No it's a shell. No, pięknie. Oliver śpiący. Ale może jak go do wody wezmę, to ten, nie? A budzi. Znaczy Danika niech bierze, bo niech kończy to jedzenie. Idziemy się z Karolkiem przejść. Może coś złapiemy na wędkę, nie? A to trzeba wędkę wystawić, no.
Se video, widzę. <laughs> Kiera? Pirat! <laughs> Karol mówi, że co pieniędzy nie ma, brzuch mu rośnie, popatrz. <laughs> Spotkanie z siłowni, chłopaki mówią. Wszyscy się spotykają. Impreza będzie.
Ja jestem tym.
Wesoło, wesoło, panie i panowie. Rodzinny vlog.
Pozdrawiam wszystkich i nie pozdrawiam nikogo.
Before they'll see it again. Life is a song, it ends when it ends. I was wrong.
Nara. No to jeszcze tam się zobaczymy.
Dinner, popatrzcie, fajnie. Dziewczyna je. Obiadek, hi. Obiadek na plaży. Okay. Vanessa, widzę, też się szykuje. Co, nie wiesz, jak założyć? From the front, from the front. O, like this. O. Kurde, masz ten bęben, co? Karolek.
Od piwa. Co?
Wiatraka.
Od wiatraka? <laughs> Karolek dronem lata. A dzieciaki tam frajdę mają. Oli z Vanessą i... What is the name of your son?
Shine.
Sean? No. Karol, jakie brzucho ma. <laughs> Kurde. Widzia, widzia. <laughs> Thank you. Zbieramy się już do domciu. Oliver śpiący, już na stojąco zasypia, biedny. O, czas się zbierać.
Plażą iść, nie?
A?
Tak przy plażą iść.
No. Filipińskie piosenki. Niektóre są naprawdę bardzo ładne. Okay. Ups. Okay.
Hej. My już w domciu, przyjechali my. <laughs> Ja biorę się za robotę, muszę film, słuchajcie, opowieści dziwnej treści wyedytować, bo skończyłem koło 4 nagrywać. Chyba 3:30 czy 3:40 rano, mówię, nie edytuję, więc muszę to wyedytować na dzisiaj. Także na razie póki co znikam. Miałem wam coś pokazać, więc pokazuję. Wiecie co, chodzi mi o te drzwi tu. Dlatego, że wiecie, że ja je wyszlifowałem. No i zabejcowałem, tak? I cały czas, bo to ja na początku myślałem, że widzicie ten biały taki proszek, ja myślałem, że to jest kurz, nie? Ale nie, bo to się zetrze, mija dzień i to dzień, dwa i to z powrotem jest. I nie jest we wszystkich miejscach, nie? Po prostu coś cały czas z tych drzwi wychodzi, nie? Takie coś, taki biały, biały proszek. I to samo jest tutaj, na drzwiach do łazienki, ale już na drzwiach tam do pokoju, do dzieciaków tego nie ma, nie? Tylko chodzi o te drzwi. Nie wiem, co to jest, cholerstwo. Popatrzcie z tej strony, jak to wygląda, wiecie? To wygląda, jakby w ogóle nie było. Patrzcie na dole. Jakby to w ogóle nie było pomalowane. Wygląda to tragicznie. Nie? I brązowy kolor ma. No. Tu futryny. Popatrzcie. I to wszystko przecież było szlifowane. Ja to szlifierką jechałem do czystego drzewa. O, tu do czystego drzewa zdzierałem to wszystko i malowałem. No. Nie wiem, czy będzie widać. I wiecie, co ja tak pomyślałem? Tu, zaraz dokończę. Tu jest dokładnie to samo na tych futrynach. Tu popatrzcie, przecież ja to wszystko malowałem. Patrzcie, jak to wygląda. Jakby to nigdy nie było malowane. I to wytrę. No minie parę dni i z powrotem jest to samo. Ja sobie tak w ogóle myślałem, bo jak były te ulewy wielkie, tajfun, to właścicielka bała się o nas tu, żeby nas woda nie zalała. I tak sobie wtedy pomyślałem, ale nie zapytałem się, czy czasem ten domek, w którym mieszkamy, czy on kiedyś nie był przez jakąś powódź tutaj zalany. Na przykład po Odette. No. Może dlatego są takie problemy. Popatrzcie się tu. Ja to przecież wszystko szlifowałem i malowałem. Patrzcie się. Jakby w ogóle nie było malowane.
Tu? Teraz jest noc, może nie będzie widać. Tu jest ok, patrzcie. No. Jest wszystko ok z tej strony. Tylko od wewnątrz. Nie wiem, o co kaman, ale tak mamy. Znaczy, że tutaj też w sumie u nas na drzwiach do pokoju jest to samo. No. Teraz tak patrzę. Więc to tyle. Jakbyście wiedzieli, co to jest, to białe, co wychodzi z tych drzwi cały czas. To było bardzo wdzięczne. I co z tym zrobić, żeby to nie wychodziło? Dobra, tyle na dzisiaj. Kończę. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film. Zapraszam do oglądania następnego. Może zrobię opowieści dziwnej treści. Zobaczę jeszcze, która jest godzina. Dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają nas na Patronite, na YouTube Membership i osobom, które postawiły nam kawę. Dzięki wielkie, zdrówka dla Was i do zobaczenia jutro. Buźka, hej.